Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
Dzień dobry, Karolina Kolasa.
Adam Cyniak.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnej audycji pod tytułem Zwierzę w eterze. A dziś będzie to audycja dedykowana specjalnie kilku osobom, naszym słuchaczom, którzy w tak zwanym międzyczasie się do nas odezwali z pytaniami dotyczącymi ich psów. I to nas właśnie skłoniło, żeby pochylić się nad problemami poszczególnych ras psiaków, bo są takie rasy, które w sposób szczególny są zagrożone jakimiś problemami czy schorzeniami. Zaczynamy od Ani i Anię serdecznie pozdrawiamy. Anka jest szczęśliwą posiadaczką buldożka. Pytanie do pana weterynarza. Na jakie choroby ta rasa jest najbardziej narażona?
Buldogi francuskie e, niestety problemów mają całkiem sporo i są częstymi pacjentami w przychodniach weterynaryjnych. Natomiast to, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę od samego szczeniaka, u takiego malucha, to jak wygląda jego nosek, czy jego nozdrza nie są zbyt wąskie i jak mu się oddycha, bo to, że ten pies będzie chrapał, że yy, będzie harczał, że będzie dziwne dźwięki z siebie wydawał, to jest wpisane w rasę, bo to trzeba sobie wyobrazić tak, że to, że on ma krótki pyszczek, to jest wynik jakiejś tam mutacji, natomiast łatwiej jest mi to pokazać w gabinecie, kiedy mam konkretny przekrój przez taki pyszczek pieska, ale wyobraźmy sobie, że mamy owczarka niemieckiego, który ma długi pysk i to jest taki rozciągnięty akordeon. Natomiast jak go skracamy, to my nie ucinamy tego akordeonu, tylko my musimy go skompresować. Więc tam wszystko, te małżowiny nosowe, ten język yy, i, i cała masa śluzówki jest po prostu upchana w maleńki pyszczek. I drugim elementem, który jest podatny na, na zmianę w głowie buldoga francuskiego, jest jego podniebienie miękkie. Potrafi być przerośnięte. Jeżeli tego, czyli ten nosek i to podniebienie miękkie będą nieprawidłowe, to od samego początku pies będzie miał ogromne problemy z oddychaniem. I jeżeli tego na wczesnym etapie nie skorygujemy, to w efekcie może dojść do zapadania tchawicy i do zwyrodnienia mięśnia sercowego wynikającego z nadciśnienia w klatce piersiowej, bo pies będzie za wszelką cenę próbował oddychać, więc będzie robił bardzo silne wdechy i tak naprawdę obciąża sobie wtedy cały układ oddechowy i krążenia. Drugim elementem problemów bulldogów francuskich, jeszcze wracając do ich anatomii, to jest to, że mają dosyć ciężką głowę. A temperament mają bardzo żywiołowy, więc biegają i skaczą po meblach. I o ile pies, który ma cztery pięć lat i jest psiakiem młodym, to raczej nie będzie miał problemów z kręgosłupem, chociaż i takie przypadki się zdarzają. Natomiast psy po piątym, szóstym roku życia, niestety ich krążki międzykręgowe ulegają zwłóknieniu i zwyrodnieniu. Do tego trzeba dorzucić, że prawie każdy bulldog francuski ma jakieś anomalie anatomiczne w kręgosłupie. Jak sobie to wszystko razem zbierzemy w całość, no to niestety problem pod tytułem wypadnięty krążek międzykręgowy to jest kolejne dosyć niebezpieczne schorzenie u bulldogów francuskich.
I mam wrażenie, że o buldożkach moglibyśmy rozmawiać jeszcze bardzo długo, bo wdzięczna to jest bardzo rasa, a co za tym idzie, również jest to rasa bardzo popularna. Jednak skoro już zobowiązaliśmy się przyjrzeć kilku rasom, no to jedziemy dalej. W tym miejscu przesyłam pozdrowienia dla mojego sąsiada, który niesiony ostatnią modą drogą kupna nabył przyjaciela rasy korgi. Gdyby ktoś nie pamiętał, jak one wyglądają, co to za psiaki, no to są właśnie te psy, którymi otaczała się świętej pamięci królowa angielska. Słodki pyszczek, krótkie łapki, cała masa cudownie puszystej sierści. Fajnie nam się kojarzą z taką kulturą anglosaską, zdobywają w Polsce coraz większą popularność. Czy te psy mają jakieś typowe dla siebie przypadłości? Bo po prawdzie to mimo, że są słodkie jak melasa, to <laughs> nie wyglądają na takie super sprawne.
<laughs> Nie, nie wyglądają. Tu generalnie każda rasa, która ma bardzo długi kręgosłup i krótkie łapki, czy to będzie korgi, czy to będzie jamnik, może mieć problemy z kręgosłupem, zwłaszcza jeżeli do tego jeszcze dorzucimy otyłość. Jeżeli chodzi w ogóle o korgi, kiedyś dostałem zdjęcie rentgenowskie stawów łokciowych i w ogóle kończyn piersiowych pieska, ale jeszcze wtedy nie wiedziałem, co to jest za rasa, po prostu ktoś mi tam podrzucił zdjęcie, żebym sobie je ocenił i wypowiedział się, czy tam wszystko jest ok. Ja tak popatrzyłem na te zdjęcie i moje pierwsze pytanie było, czy ten pies w ogóle chodzi, bo te łapki to są jakoś wyjątkowo krzywe. Natomiast jak już usłyszałem, że to jest no, korgi, no to mówię, a to tak pewnie może być, to tym się zupełnie nie przejmujemy. Większość psów, gdyby, gdyby tak wyglądały łapki, dajmy na to Golden Retrievera czy Labradora, no to nie wiem, co by trzeba było tam zrobić, natomiast całe szczęście u tej rasy na zdjęciu rentgenowskim może nie wygląda to najładniej, natomiast y, problemy jakiejś dysplazji y, trafiają się stos- stosunkowo rzadko, chociaż jeszcze parę lat temu w ogóle byłoby nie do pomyślenia, że rasy miniaturowe czy rasy średnie mogą chorować na dysplazję. A niestety coraz częściej dzieje się tak, że nawet te rasy, które nie są predysponowane do konkretnych chorób, to te choroby się u nich pojawiają.
I tak sobie myślę, że przy kolejnej rasie coś więcej o tej dysplazji powiesz, bowiem ta trzecia rasa, o którą zobowiązałam się dopytać, to Golden Retrievery. A wydaje mi się, być może błędnie, że ta rasa właśnie ze stawami ma największe problemy. Czy tak jest?
Generalnie każda rasa taka, która może nam urosnąć powyżej trzydziestu do czterdziestu kilogramów i więcej, może posiadać dysplazję stawów biodrowych, dysplazję stawów łokciowych, dysplazję barku, czy nawet w stawach skokowych zmiany zwyrodnieniowe niestety mogą się pojawiać. I problem polega na tym, że są to zmiany, które najczęściej pojawiają się jako wrodzone i w momencie, kiedy zostaną za późno rozpoznane, to mamy już w zasadzie żadne możliwości naprawcze. Możemy tylko potem łagodzić efekt takiej dysplazji.
Czyli to nie do końca jest tak, że właśnie Golden Retrievery czy Labradory mają szczególne predyspozycje do dysplazji. Chodzi o to, że zwyczajnie są duże.
Często spotykamy labradory u siebie w przychodni z dysplazją czy, czy owczarki niemieckie, ale to raczej wynika z tego, że jest to dosyć popularna rasa i w populacji jest dużo tych piesków, więc statystycznie one po prostu częściej trafiają jako pacjenci z dysplazją, natomiast y, każda rasa duża, olbrzymia może taką dysplazję niestety posiadać.
I w tym miejscu niestety trzeba nam postawić kropkę kończącą odcinek. Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak, dziękujemy.
A skoro dziś skupiliśmy się wyłącznie na psach, to żeby wyrównać trochę tę niesprawiedliwość, już za tydzień poświęcimy cały nasz odcinek, aby skupić się na kocich problemach. Do usłyszenia.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Powtórka programu w niedzielę o osiemnastej piętnaście.